Podium w finale Mistrzostw Polski, do tego eliminację do, do, do Mistrzostw Świata, do Grand Prix. Też, też mam zamiar awansować do, do, do jak najdalszej rundy, być może do, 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 do Grand Prix Challenge i, i powalczyć o wejście do Grand Prix.
A oprócz Unii Tarnów starty w jakich innych jeszcze klubach? Klubach zagranicznych?
E, tak, mam również kluby zagraniczne. Przedłużyłem pod koniec sezonu kontrakt w lidze szwedzkiej e, z tegorocznym mistrzem, mistrzem Szwecji, Lejonen Gislaved. Przedłużyłem, znaczy przedłużyłem, e, rozmawiam teraz na temat kontraktu w Anglii. Wygląda na to, że będę dalej startował w Ipswich, w Ipswich w angielskim klubie. Do tego Unia Tarnów, myślę, być może jeszcze znajdę klub, klub w, w Niemczech, także to będzie, ale to będzie dodatkowa liga, także trzy ligi wystarczająco.
W minionym sezonie średnia twoja grubo ponad dwa i pięćset tysięcznych punktu. Jak będzie w przyszłym?
No mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. W miarę jedzenia apetyt rośnie, forma, forma dopisywała w tym sezonie. Będziemy, będziemy pracować nad tym, żeby, żeby ta forma została co najmniej utrzymana albo i podniesiona.
Budowanie zespołu, który w ciągu roku ma powrócić do grona ekstraligowców, rozpoczęto od rozmów z Januszem Kołodziejem, liderem i kapitanem zespołu Jaskółek. Janusz, podczas spotkania w Rzeszowie, tego przegranego, tego decydującego o, niestety o degradacji, powiedziałeś, że twoje starty będą uzależnione od tego, czy zostanie zmontowany silny zespół. Ten zespół chyba stał się już faktem.
No dokładnie tak. No i rzeczywiście, <clears throat> tak jak mówiłem, yy, jeśli będzie deklaracja dobrego składu, to ja zostaję i oczywiście tak się stało i ja zostałem.
Masz chyba wspaniałych kolegów, właśnie jak ich oceniasz? Jak oceniasz ich dotychczasową postawę i co oni powinni w tym roku zrobić? Janusz Kołodziej nie powinien być już tym samotnym jeźdźcem, jak to było właśnie w minionym sezonie.
No dokładnie tak jest. Są to dużo bardziej doświadczeni zawodnicy ode mnie. Dużo więcej żużla zjedli niż ja. No na pewno będę miał się czego nauczyć od nich. No cóż, no wydaje mi się, że poziomem będziemy mogli naprawdę dużo teraz zrobić i no cóż, tylko się cieszyć i, i, i ufać, że gdy zacznie się sezon, naprawdę będziemy dobrze punktować.
Po tych transferach bez wątpienia jesteście faworytem numer jeden, ale właśnie taka rola zobowiązuje. Będzie obowiązywało chyba hasło bij mistrza i być może w niektórych spotkaniach będzie trudno.
Jasne, tak, tak jest. Będzie trudno, ale wiadomo, że po to tutaj jesteśmy, po to tworzymy ten właśnie zespół, ten team.
Żeby, żeby jechać właśnie o te pierwsze miejsca i, i głównym naszym teraz celem jest to, żeby wejść do Ekstraligi i tego się czym, chcemy trzymać.
Jasiek, patrzę na twoją rękę. Z tego co wiem, powróciłeś z Danii. No i powiedz, chyba już kłopot z blachami masz za sobą.
No dokładnie tak. Oczywiście nie obyło się bez problemów, ponieważ e, zabieg miał trwać pół godziny, trwał tylko dwie i pół godziny. E, troszeczkę dłużej, ponieważ e, no, śruby były troszeczkę popsute, e, trzeba było je rozwiercać i, i powiedzmy kombinować z nimi. No ale na szczęście mam to już za sobą, troszeczkę jeszcze boli, ale miejmy nadzieję, że tak po miesiącu zacznę się przygotować do sezonu i będę cały, e, no tak jak mam być, bez, bez tych blach.
Powróćmy jeszcze na moment do twojej eskapady poza Ocean Atlantycki. Tam przebywałeś na zaproszenie no, twego na pewno przyjaciela z toru Grega Hancocka. Opowiedz, co tam się wydarzyło.
E, no muszę powiedzieć, że Greg nas zaprosił, bo jest nam bardzo, jest mi przede wszystkim bardzo, e, z tego powodu jestem bardzo zadowolony. E, mieliśmy tam małe wakacje, trwało to dwa i pół tygodnia, e, mogliśmy troszeczkę pozwiedzać, e, być na rollercoasterach. Greg pozabierał nas w parę ciekawych miejsc, uderzyliśmy do takich firm jak Trolley Design czy Oakley, po prostu wiele takich ciekawych firm, gdzie naprawdę tam w Stanach, może tutaj dużo o nich nie wiemy, ale tam w Stanach dużo one znaczą. No cóż, no muszę powiedzieć, że no czasami wracam myślami do, do, do tych rzeczy, które przeżyliśmy i, i, i szkoda mi tego czasu, że to już tak szybko minęło.
Jasiek, od kilku lat, no niestety nieskutecznie pukasz do bram Grand Prix. Czy sądzisz, że w roku dwa tysiące dziewiątym ten cel wreszcie uda ci się osiągnąć?
No będę robił wszystko, co w mojej mocy i, i pracujemy w zimie, e, cały mój team pracuje ile tylko może. E, no cóż, miejmy nadzieję, że może po tych wyciągniętych blachach no, coś się zmieni i, i to mi jeszcze pomoże. Miejmy nadzieję.
Podczas tegorocznego sezonu trener Roman Jankowski wielokrotnie narzekał na to, że no nie miał wpływu na formowanie, na kształtowanie zespołu właśnie przed tym sezonem. W tym roku jest zdecydowanie inaczej. Chyba masz powody do zadowolenia.
Tak, jestem zadowolony, bo po tym niefortunnym sezonie, który był, no, stworzyliśmy nowy zespół po to, żeby szybko powrócić do elity. A, i myślę, że mogę spać spokojnie dzisiaj już, od dzisiaj.
Podpisanie nowych kontraktów to oczywiście leżało w gestii działaczy, ale czy właśnie ze strony trenera były także jakieś sugestie i czy te sugestie no, zostały z tego wynika chyba spełnione?
Tak, tak, rozmawialiśmy dużo na temat składu, także Wszystko jest ok, skład mamy <clears throat> dobry, który myślę pozwoli nam spokojnie walczyć o, o powrót do Ekstraligi.
Nazwiska, które widnieją w składzie tarnowskich Jaskółek na przyszły sezon, gwarantują na pewno no, walkę o najwyższe cele, walkę o powrót. I w związku z tym mam pytanie, jak będą wyglądały przygotowania zespołu Unii Tarnów do nowego sezonu? Czy macie już opracowany jakiś plan zgrupowań, treningów? Jak to będzie wyglądało?
Tak, rozpoczynamy od środy zajęcia ogólnorozwojowe tutaj na miejscu w Tarnowie. Koniec stycznia mamy zaplanowane zgrupowanie w górach. Oczywiście cała drużyna pojedzie, włącznie z zawodnikami zagranicznymi na to zgrupowanie. Tutaj na miejscu przygotowują się miejscowi zawodnicy tu z Tarnowa, a reszta, każdy się przygotowuje u siebie tam w miejscu zamieszkania. Będą przeprowadzane testy kontrolne, wydolnościowe tak zwane, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje z zawodnikami. No i myślę, że z niecierpliwością będziemy czekać do rozpoczęcia sezonu.
No to jeszcze mam prośbę, co chciałbyś na koniec powiedzieć tarnowskim kibicom czarnego sportu?
Chciałem pozdrowić przede wszystkim kibiców tarnowskich i, i już dzisiaj ich zapraszam do, na przyszły sezon na stadion. Myślę, że będzie to całkowicie in, inaczej to wszystko będzie wyglądało niż to było w ubiegłym roku. No i liczę oczywiście na wspaniały doping ze strony tutaj fanów tarnowskiego żużla.
W przyszłym sezonie punkty dla zespołu Unii Tarnów ma zdobywać nowy zawodnik tego klubu, nowy zawodnik Jaskółek, Bjarne Pedersen. Bjarne, jak to się stało, że znalazłeś się w Tarnowie?
Bjarne, how did it happen that you eventually ended up in Tarnów for the next season?
Uh, no, you know, I was, I was, I have a couple of great seasons in, in, in Gdansk, and uh, I just feel I need a new challenge, and um, uh, Tarnów was in contact with me, and I, I found, you know, that was the right place to go.
Po kilku naprawdę niezłych sezonach w Gdańsku po prostu stwierdziłem, że potrzebuję zmiany, potrzebuję jakiegoś wyzwania. Tarnów był ze mną w kontakcie i stwierdziłem, że jest to dobre miejsce na, do jazdy w przyszłym sezonie.
A co wcześniej wiedziałeś właśnie o Unii Tarnów, o kolegach z drużyny?
So how much did you know before about the team and about the club?
Uh, I, I not know too much about the team, but uh, of course I know Tarnów was there. I was down here with um, with Torn, so um, that was, you know, I like the track down here, and that was one of the club I would like like to go to before I finish my my career.
Nie wiedziałem zbyt wiele, szczerze powiem.